Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Ania. I moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną inspiracją, z kolejnym tutorialem dla I love digi. I przy okazji chciałabym Wam pokazać przepiękną, najnowszą kolekcję I love digi, Roses Garden. Kolekcja w odcieniach szarości, różu, niebieskości, ale takich bardzo delikatnych, jasnych, pastelowych kolorków, taki błękicik w sumie. I słuchajcie, mam tutaj, oczywiście mam przygotowane wszystko na karteczkę. Powiem od razu, że będę dzisiaj wykonywała kartkę z okazji ślubu. Uważam, że ta kolekcja idealnie wpasowuje się właśnie do takich, między innymi takich projektów. Ja bardzo lubię jasne, pastelowe kolekcje do takich projektów, więc dla mnie super. I słuchajcie, tak jak wspomniałam, róże, błękity i szarości i do tego przepiękne kwiatowe, różane w zasadzie kompozycje, gdzieś koroneczki. Cudowne, dla mnie cudowne. I ja, to jest taka naprawdę odrobinka zajaweczka, bo tak chciałam Wam tą kolorystykę kolekcji pokazać. I tutaj jeszcze mam z drugiej strony, słuchajcie, o, taki arkusz, ten jaśniutki właśnie, tę szarość poprzez biel. Przepięknie, zobaczcie, prezentują się tutaj te kwiatowe, różane kompozycje, koroneczki i takie widzicie delikatne bardzo eski, floreski na tych arkuszach. A dodatkowo tutaj jeszcze jest, zobaczcie, wianuszek. Tutaj mam ten wianuszek wycięty i te wianuszki też są, tutaj mam akurat na takim tym jasnym, delikatnie szarym tle, ale one są również na tle niebieskim, a właściwie tym właśnie o błękitnym i na różowym, co daje nam wiele możliwości. Przy okazji chciałabym Wam pokazać, i od razu mówię, ja sobie tutaj wydrukowałam tylko dosłownie cztery digi stempelki, ale to jest cały zestaw, osobny zestaw digi stempelków, który też pojawił się na I love digi i są to Pin-Up Girl. I jest ich sześć. Ja mam tutaj tylko dwie, tak chciałam Wam pokazać. I sześć digi stempelków z przepięknymi różanymi kompozycjami. Dlaczego wydrukowałam? Dlatego, żeby Wam pokazać, że one się przepięknie komponują właśnie z tą kolekcją. Idealnie do niej pasują, idealnie się tutaj, zobaczcie, wpasowują w tą kolekcję.
No, to tak, kochani, z grubsza, jeśli chodzi o najnowszą kolekcję I love digi. Moi drodzy, a teraz pokażę Wam, co sobie przygotowałam do wykonania mojej kartki, bo jakiś tam ogólny zamysł mam. No i jak wspomniałam, będę wykonywała karteczkę z okazji ślubu. Kartka będzie w moim ulubionym kształcie D L. Tym razem będzie otwierana normalnie, tak jak książka. Tak więc mam bazę i mam tutaj już docięte papiery, którymi będę oklejała. Ja już Wam w którymś tutorialu wspominałam, przy którymś filmie, że jeżeli jest tak, że rameczka będzie na płasko, papier lustrzany, a właściwie taka rameczka z papieru lustrzanego, jeśli będzie przyklejana na płasko, a ta będzie przyklejana na płasko, to ten środeczek można sobie fajnie odzyskać, bo będzie u mnie jeszcze druga warstwa, ale tutaj już podkleję w całości z racji tego, że ona będzie na podwyższeniu, no i chcę, żeby była taka sztywniejsza. Tak więc mam tutaj papiery do oklejenia bazy. No i tutaj w moim pudełeczku tradycyjnie mamy sznureczek, mamy kwiaty, kwiaty z materiału, z bawełny. I to są kwiaty wykonane przeze mnie, takie różyczki. Mam różne skrapki powycinane, takie widzicie zawijaski. Mam listeczki kalkowe, mam powycinane listeczki. Mam tutaj również z wykrojników, jak widzicie z kolekcji powycinane listeczki. I mam rameczkę z masy lekkiej. I mam też parę młodą. I moi drodzy, jeszcze Wam pokażę dzisiaj jeden zestaw digi. To jest taki zestaw, ja go pokazywałam chyba w ostatnim, przy okazji ostatniego filmiku, że również pojawił się w I love digi zestaw taki ślubny. Przepiękne elementy do wycięcia. I tutaj widzicie, już okienka są, bo z tego zestawu wykorzystałam, wycięłam sobie parę młodą, którą wkomponuję właśnie w tą karteczkę. Mam też tutaj takie, wiecie, frędzelki, koroneczki. Mam napis. Mam jeszcze kuleczki szklane w różnych rozmiarach. I mam tutaj jeszcze z boku brokaciki. Te od Asi Szulik. Mój ukochany drobny brokacik z DecoArtu. Mam kuleczki. Czy wykorzystam? Wszystko się okaże, tak jak i ten sznureczek. No, w trakcie budowania kompozycji, a wiecie, u mnie to różnie bywa. Czasem zamysł jest inny, a w trakcie mi się coś odmieni i wykonam troszkę inaczej. Także w każdym razie serdecznie Was zapraszam na dalszą część filmu i życzę miłego oglądania.
Moi drodzy, moja praca jest skończona. Możecie zobaczyć, że karteczka jest oklejona ze wszystkich stron.
A na froncie mamy pierwszą warstwę, a właściwie pierwsze dwie warstwy, bo papier lustrzany z papierem skrapowym przyklejone są na płasko, <clears throat> a kolejna warstwa już jest na dystansie. Tym razem kleiłam na birmacie. I też mamy tutaj rameczkę, <coughs> przepraszam, z papieru lustrzanego, na to papier skrapowy i mamy rameczkę z masy lekkiej, parę młodą i kwiatową kompozycję. Na dole mam umieszczony napis w dniu ślubu, również podbity papierem lustrzanym i przyklejony na dystansie, na kosteczkach. Dość bogata jest ta kompozycja tutaj. Kartka, zobaczcie, jest do pudełka, dość wysoka i zdobią ją moje kwiaty materiałowe, ale różyczki. Jednak troszeczkę tutaj je obsypałam brokacikiem, a właściwie dodałam troszeczkę tego brokaciku od Asi Szulik i troszeczkę białych kuleczek. Dodałam również tutaj te koronkowe frędzelki. No i tak się prezentuje kartka w całej okazałości. Mnie się w efekcie końcowym bardzo podoba. Mam nadzieję, że Wam również moja propozycja kartki z okazji ślubu się Wam spodoba. Oczywiście odsyłam Was na fanpage I love digi, gdzie można zakupić te piękne digi papiery, bo przypominam, że są to papiery do samodzielnego wydruku. A tymczasem, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i cieplutko. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!